Olusiu, ukochana moja siostro, całe życie tęskniłaś za mamą. Teraz jesteś już w jej ramionach. Nikt i nic was już nigdy nie rozłączy. A ja tęsknię za tobą, jest mi strasznie smutno.
Te osiem dni jeszcze przed śmiercią to Korunia kontaktowała. Była, była już taka mocno taki, taką miała taką agresję dosyć, bo ona po prostu czuła prawdopodobnie i nie mogła się z tym pogodzić. I jak mnie zobaczyła, jak ja przyjechałam, to popatrzyła i tak, a po co przyjechałaś? Ona nie chciała, żeby mi głowę zawracać sobą. Ona taka była, że nie, nie chciała absorbować sobą. Uważała, że jestem też już schorowana, już, już słaba i, i nie chciała mnie absorbować.
Tu było łóżko, tu umierała. Tak. Tu było to łoże boleści i śmierci. Wisiała taka do podnoszenia się, żeby Kora się podnosiła i to wisiało tak, żeby trochę ten szpitalny y, temat y, y, przełamać.
Dziwna rzecz, bo jak byłam z nią sama w nocy, trzymałam ją za rękę. W pewnym momencie ona powiedziała, a już nie rozmawiałyśmy, już w ogóle nie kontaktowała. Mówi, popatrz, popatrz, oni tam są. I tak patrzy w ten jeden punkt, tam w tym swoim salonie, bo ona tam leżała. I mówi, o, Tadziu. A prawdopodobnie widziała naszych bliskich zmarłych, bo Tadeusz zmarł rok wcześniej, nasz najmłodszy, najmłodszy brat nasz.
Wszystkie zwierzęta tu leżały, wszystkie koty. Ramona leżała na korze cały czas. Do końca Ramona była... Tak. I później żeśmy tędy szli, szedł cudowny pochód ze świecami. W ogóle świece były postawione na całej drodze. Pochód szedł ze świecami za karawanem, aż do samej bramy, żeśmy Korę odprowadzili. Kora pokazała piękną naukę umierania. Piękną, pięknie żyła i pięknie umarła. No, więc dlatego należy o tym mówić, bo to przecież jest najważniejszy moment w naszym życiu, prawda? Więc Kora zrobiła to godnie, pięknie, w otoczeniu przyjaciół, rodziny.
Korunia, Korunia, bo to już tak było bardzo popularne, że też mówiłam Korunia, ale, ale ona zawsze była dla mnie Oleńką. Zresztą to jest imię, które ja jej nadałam, bo ja miałam siedem lat, jak ona się urodziła, więc miałam, że tak powiem, możliwość zdecydowania.
Ona była w stosunku do mnie czuła bardzo. I bardzo mi tego brak.
Podaję ci rękę, ty mówisz, że mało. Podaję ci usta, ty prosisz o więcej. Oddaję ci serce, oddaję ci ciało. Ty czekasz i mówisz, to mało, to mało.